Proszę Państwa, bardzo dziękuję za zaproszenie. Chciałbym Państwu przedstawić referat pod tytułem Między współpracą a wojną. Zakony rycerskie wobec dynastii wschodniopomorskiej. Dla uproszczenia dodam tylko, że od czasu do czasu będę używał tutaj terminu Sobiesławice jako synonim tej nazwy tej dynastii. Tak, no i skoncentruję się przede wszystkim na Joanitach, na braciach dobrzyńskich, Kalatrawensach i przede wszystkim na zakonie krzyżackim. Jak Państwo wiecie, Pomorze Gdańskie nie jest dużym obszarem. No i templariuszy tam nie było za czasów funkcjonowania dynastii wschodniopomorskiej. Potem pojawił się jeden, który pojechał tam na emeryturę, został dzierżawcą dóbr joannickich. No i właściwie na koniec życia kupił sobie dom w Gdańsku i ze swoim krewnym próbował tą emeryturę w Gdańsku spędzić, ale Rada Miasta się na to nie zgodziła i po prostu wykupiła z jego rąk czy z rąk zakonu joannickiego, którego on reprezentował, ten dom. Decydującym czynnikiem, który zaważył na kontaktach władców Pomorza Gdańskiego z zakonami rycerskimi, było położenie geograficzne ziem władanych przez Sobiesławiców i sąsiedztwo plemion pruskich. Próbę podboju Prus podejmowali w pierwszym rzędzie władcy polscy, w różnych okresach historycznych albo panujący nad Pomorzem, albo dążący do jego podporządkowania politycznego. Informacje o kontaktach politycznych pomorsko-pruskich początkowo widoczne są przede wszystkim przez pryzmat działalności władców piastowskich. Być może już jednak od lat 70. XII wieku, do których odwoływały się źródła pisane informujące o władcach wschodnich pomorskich z dynastii Sobiesławiców, poszukiwać należy ich aktywnej działalności prowadzonej na niwie działań chrystianizacyjnych sąsiednich plemion pruskich, a w konsekwencji zmierzających do zabezpieczenia Pomorza przed pruskimi najazdami. Wyrazem tych działań w pewnej mierze była fundacja cysterskiego klasztoru oliwskiego do 1186-88 roku. Ze względu na stan bazy źródłowej trudno wskazać na intensywność pruskich najazdów na Pomorze przed XIII wiekiem. W XIII wieku można natomiast wskazać przynajmniej na dwa lub trzy dotkliwe ataki pruskie na Pomorze Wschodnie. Przypadały one na pierwszą połowę XIII wieku. W ich wyniku spustoszono przede wszystkim ziemię gdańską aż do Oksywia i zdewastowano dobra cystersów oliwskich czy premonstratensek ze Stołpia, później Żukowa. Przynajmniej w jednym wypadku napady takie aranżowali książęta polscy, którzy wcześniej uzyskali wpływy polityczne wśród plemion pruskich. Utrzymujące się zagrożenie pruskie, a także chęć poszerzenia własnych terytoriów dość szybko skłoniła Sobiesławiców do poszukiwań siły zbrojnej, która mogłaby być przydatna do prowadzenia obrony i prowadzenia własnych ataków. Nowożytna historiografia działania ta łączyła z eponimem dynastii wschodniopomorskiej Sobiesławem.
Od czasów kronikarza elbląskiego, dominikanina Szymona Grunau, w Sobiesławie widziano władcę, który dla obrony przed Prusami sprowadził Joanitów do Starogardu Gdańskiego i Lubiszewa. Oczywiście był to tylko pomysł wspomnianego dziejopisa. Pierwszym władcą wschodniopomorskim w jakiś sposób spokrewnionym z Sobiesławicami, który sięgnął po pomoc Joanitów, był zarządzający terytorium Starogardu Gdańskiego i Świecia Grzymisław. Jego nadanie na rzecz Joanitów miało miejsce przed i w 1190 roku. W treści dokumentu fundacyjnego spisanego zapewne na podstawie wcześniejszych notycji posiadanych przez szpitalników położono nacisk nie na elementy związane z udziałem Joanitów w zbrojnych walkach przeciwko Saracenom, ale na działalność szpitalną, ale zwrócono uwagę na działalność szpitalną prowadzoną przez zakon w Ziemi Świętej. Grzymisław miał dowiedzieć się o niej od wielu pielgrzymów, którzy odwiedzali grób pański. Elementy te w propagandzie zakonu były silnie eksponowane m.in. po drugiej wyprawie krzyżowej, w której udział wzięli władcy zarówno świeccy, jak i duchowni z terenów Europy Środkowej, z Rzeszy, w tym z państwa Przemyślidów, ale także przedstawiciele dynastii piastowskiej. W kolejnych latach do Ziemi Świętej wyruszyli też władcy Brandenburgii i Polski, Albrecht Niedźwiedź czy Henryk Sandomierski. Ich pielgrzymkowe wyprawy zaowocowały powołaniem dwóch domów zakonu joannickiego w Werben w 1160 czy Zagości przed 1166 rokiem. Już w latach dwudziestych XIII wieku w dokumentach joannickich powstałych na terenie Pomorza, w tym wypadku sławieńskiego, pojawił się wątek odwołujący się do przelewania krwi za wiarę i walki przeciwko Saracenom, które prowadzili Joannici. Pierwszym świadectwem zainteresowania się władców władających samym Gdańskiem zakonami rycerskimi było z tym związane ufundowanie domu Kalatrawensów w Tymawie. Pierwsza informacja o tym pochodzi z falsyfikatu z datą roczną 1224 roku, który powstał w związku z nadaniem przez Sambora II, tytułującego się wówczas księciem lubiszewskim, pewnych dóbr Oliwie. Nadania te władca czynił na rzecz klasztoru Oliwie, a na liście tego dokumentu wymieniono wówczas Florencjusza, mistrza Kalatrawensów w Tymawie. Problem terminu sprowadzenia zakonu do Tymawy ze względu na brak szerszej bazy źródłowej pozostaje w dalszym ciągu otwarty. Zapewne swój udział w fundacji tegoż zakonu mieli cystersi oliwcy i władcy gdański, a więc, jak sądzę, przede wszystkim Świętopełk Gdański. Stworzenie domu Kalatrawensów w Tymawie miało być może miejsce przed oddaniem osobnej dzielnicy Samborowi II przez jego brata, czyli Świętopełka Gdańskiego. Książę ten, czyli Świętopełk, około 1220 roku wspomógł też zakon braci dobrzyńskich, nadając mu wolności na terenie swojego księstwa i gwarantując jego członkom obronę na lądzie czy wodzie przed wrogimi wobec nich działaniami. Dokument ten był ofertą skierowaną do braci dobrzyńskich, żeby osiedlili się wówczas w ziemi należącej do księcia gdańskiego. Brak jest jednak wiadomości na temat dalszych relacji między Dobrzyńcami i Świętopełkiem Gdańskim.
Zachowane średniowieczne źródła nie przechowały informacji o udziale Joanitów czy Kalatrowęców w obronie Pomorza ani przed pruskimi najazdami, ani w udziale pomorskiej ekspansji do Prus. Joanici w najwcześniejszym okresie swojej wschodnio-pomorskiej egzystencji nie podjęli się szerszego udziału w tych przedsięwzięciach. Jeszcze w 1228 roku najważniejszym urzędnikiem Joanitów był Stefan, kapłan. Nie wiemy więc, czy we wschodniopomorskich placówkach zakonu do pierwszej połowy XIII wieku ukształtowała się obsada uwzględniająca braci rycerzy, o których pierwszy raz wspomniano w statutach zakonu w 1206 roku. Niewykluczone, że od początku wschodniopomorskie dobra Joanitów zakon traktował jako zaplecze gospodarczo-propagandowe dla swojej działalności w Ziemi Świętej. Nieco inaczej można postrzegać kalatrowęców reprezentowanych przez mistrza, a więc urzędnika odpowiedzialnego, jak się wydaje, zapewne za wojskową strukturę zakonu. Mimo tych wątpliwości zwrócić należy uwagę, że dobra Joanitów i kalatrowęców umiejscowione były naprzeciwko Pomezanii czy ziemi Rezja. Ziemia Rezja to jest okolice dzisiejszych Prabut mniej więcej. Pruskich mieszkańców pierwszy z nich próbował nawracać biskup Chrystian. W opinii historyków opanowanie przez Prusów do początków XIII wieku ziemi Rezja otworzyło plemionom pruskim drogę do ataków przeprowadzanych na polskie Mazowsze, ziemię chełmińską i Pomorze. Militarnego kontekstu osadzenia Joanitów i Kalatrowęców w Starogardzie Gdańskim czy Tymawie nie da się więc pominąć. Osadzenie zakonu krzyżackiego na pograniczu prusko-mazowieckim i jego działalność w Prusach spotkała się początkowo z przychylnym odbiorem i wsparciem władcy gdańskiego Świętopełka. Kiedy ten w 1232 roku udzielił swojej zgody na to, żeby biskup kujawski Michał w zamian za czynsz 3 grzywien przekazał Krzyżakom dziesięcinę ze wsi Orłowo pobieraną przez kościół w Wyszogrodzie. Nad tą świątynię Świętopełk sprawował prawo patronatu. Książę pomorski uczestniczył w zawarciu tej transakcji i w pełni ją zaakceptował. Świętopełk Gdański i jego brat Sambor wzięli też udział w wyprawach przeciwko Prusom organizowanym przez książąt polskich na przełomie lat 30. XIII wieku. Znajomości pruskiej taktyki wojskowej przez Świętopełka i przeprowadzonym przez niego manewrowi wojskowemu krzyżowcy zawdzięczają zwycięstwo w bitwie nad rzeką Dzierzgonią. Wyprawa ta i odniesione zwycięstwo pociągnęły za sobą podporządkowanie Krzyżakom ziemi rezińskiej. Życzliwy i nacechowany wsparciem wojskowym i majątkowym stosunek przedstawicieli dynastii wschodniopomorskiej uległ głębokiej rewizji w obliczu sporów politycznych, które dotknęły Pomorze Wschodnie w drugiej połowie lat 30. XIII wieku. Jeśli do tego momentu nie uległa likwidacji placówka kalatrowęców tymawskich, to ich znaczenie było już na tyle małe, że jego przedstawiciele nie uczestniczyli w sposób, który oznaczył się szerzej w źródłach w życiu politycznym Pomorza. We wspomnianym okresie mówić więc można tylko o relacjach Sobiesławiców z Joanitami i Krzyżakami.
Pierwszy z wymienionych zakonów, po tym jak władztwo zmarłego po 1198 roku Grzymisława przeszło w ręce Mściwoja I, uzyskał wsparcie również i z jego strony. Do grona joannickich benefaktorów doliczyć trzeba również jego żonę Zwinisławę i synów Świętopełka i być może też Sambora II. Joannici nie tylko więc utrzymywali wówczas swój stan posiadania, ale też go powiększyli o przynajmniej dwie nowe, jeśli nie więcej, wsie pomorskie. Pechowo jednak dla siebie ich dobra po podziale Pomorza między synów Mściwoja I znalazły się w księstwie Sambora II. Władca ten nie godził się na rolę władcy uznającego zwierzchność polityczną swojego starszego brata Świętopełka Gdańskiego i dość szybko wypowiedział mu posłuszeństwo. Z chwilą zaostrzenia się konfliktu Joannici stanęli przed fatalnym dla siebie wyborem strony sporu. Charakterystycznym dla polityki prowadzonej przez swój zakon w XIII wieku w Europie Środkowej wstrzymywali się przed poparciem buntów godzących w prawa władców roszczących sobie prawa zwierzchnie wobec swych buntujących się młodszych krewnych lub możnych stojących na niższym szczeblu drabiny feudalnej. W zamian za to Świętopełk próbował przywrócić Joannitom dobra, które utracili na Pomorzu. Po zajęciu przez Świętopełka ziemi sławieńskiej dalej, jednym z pierwszych aktów prawnych było potwierdzenie dóbr Joanitów sławieńskich, czego książę dokonał w 1240 roku. Stosunek Joanitów do wojny domowej między Świętopełkiem i Samborem II kosztował szpitalników konfiskatę ich pomorskich dóbr i zapewne czasowe usunięcie ich z Pomorza Gdańskiego. Joannici uzyskali wówczas możliwość powrotu do swych wschodniopomorskich posiadłości dopiero po klęsce i wypędzeniu Sambora II przez Świętopełka Gdańskiego. Niestety nie wykorzystali tej szansy. Dopiero losy wojny toczonej w latach 1269-1271 przez syna Świętopełka Gdańskiego Mściwoja II przeciwko swojemu bratu Warcisławowi i przy okazji Samborowi II zdecydowały o tym, że Joannici mogli w pełni wrócić, czy przynajmniej częściowo, no, bo tutaj od razu pojawiły się spory sądowe z Pelplinem, który był to klasztor, który częściowo uposażenie powstało tak naprawdę na dobrach joannickich. Więc dopiero wtedy za czasów Mściwoja II Joannici mogli wrócić na Pomorze Wschodnie. Czasy rządu Mściwoja II na Pomorzu Gdańskim do 1294 było okresem stopniowej odbudowy majątkowej zakonu joannickiego. Z rąk Mściwoja II Joannici uzyskali nowe nadania, w tym przede wszystkim wieś Lubiszewo, prawo urządzenia w niej targu czy zezwolenie na budowę młyna na rzece Szpęgawy. Joannici pomorscy brali wówczas aktywny udział w życiu politycznym Pomorza Wschodniego, korzystając przy tym z sojuszu księcia gdańskiego z innymi benefaktorami szpitalników, Bogusławem IV Zachodniopomorskim, czy przede wszystkim Przemysłem II Wielkopolskim. Należy przy tym zauważyć, że w gruncie rzeczy życzliwy Mściwoj II nie ingerował w sprawy majątkowe, w których Joannici popadli Spory majątkowe, przepraszam, w których Janici popadli z biskupem kujawskim, czy też klasztorem cystersów w Pelplinie, odbudowując swój stan posiadania sprzed konfliktu z Samborem II. Książę uznał te konflikty za wewnętrzne sprawy Kościoła i nie próbował wpływać na ich rozstrzygnięcie. W przeciwieństwie do Janitów w sporze między Świętopełkiem Gdańskim a Samborem II, wspartym też przez najmłodszego brata obu książąt Racibora, Krzyżacy stanęli po stronie przeciwników władcy gdańskiego. Przyczyn tego doszukiwać się należy w kontroli szlaku wiślanego przez Świętopełka, cel pobierany od łodzi statków płynących z pomocą dla Krzyżaków w Prusach oraz łodzi statków należących do zakonu, wspieranie przez władcy pomorskiego biskupa pruskiego Chrystiana, współpraca z Prusami i chęć podporządkowania sobie przez Świętopełka przynajmniej części Prus, co wiązało się nawet z uznaniem przez części Prusów księcia gdańskiego za swojego władcę w dobie wojen z zakonem krzyżackim. Świętopełk Gdański z sojusznika stał się szybko realnym konkurentem dla Krzyżaków. Możliwe, że spory między braćmi, które wybuchły w pierwszej połowie lat 30. XIII wieku, Krzyżacy starali się jeszcze łagodzić, nie chcąc stracić żadnego z sojuszników w walkach w Prusach. Około 1234 roku do ugody między Świętopełkiem i Samborem doprowadził osobiście Herman Balk. Już jednak przed 1238 roku Krzyżacy porozumieli się z Samborem II co do pomocy w przebudowie grodów w Przemysławiu i ufortyfikowaniu Gorzędzieja. Oba te grody miały osłabić kontrolę Świętopełka nad handlem wiślanym. Uważając się za lennego zwierzchnika swego młodszego brata, Świętopełk nie mógł pozostawić tych planów bez odpowiedzi. Doszło więc do wojny i klęski Sambora II pod Słońcą, po czym nastąpiło wypędzenie go z jego władztwa. Swe księstwo stracił wówczas również pokonany przez Świętopełka Racibor. Zwycięski książę pogodził się z Krzyżakami jeszcze w 1238 roku, zobowiązując się, że nie będzie wspierał Prusów w Sambii, Warmii, Natanii przeciwko zakonowi, a wszystkie spory, które wybuchną między braćmi zakonu i księciem, zostaną rozwiązane według prawa obowiązującego w księstwie Świętopełka. Ugoda ta jednak na dłuższą metę nie była możliwa do utrzymania. W 1242 roku Krzyżacy weszli w koalicję z książętami polskimi, Konradem Mazowieckim i jego synami, w tym przede wszystkim Kazimierzem Kujawskim, <clears throat> władcami <laughs> Wielkopolski, biskupem kujawskim, tak, oraz braćmi Świętopełka Samborem i Raciborem, więc teraz przejdę na tryb opowiadania, żeby zdążyć. Oczywiście, proszę Państwa, zakon w porozumieniu z Kazimierzem Kujawskim zaoferował obu braciom Świętopełka takie grody no, awaryjne, tak, czyli był to Wyszogród i Sartawice, gdzie w momencie, kiedy Świętopełk braci wypędził, za zgodą zakonu i księcia kujawskiego mieli oni przybyć. Proszę Państwa, do 1248 roku, między 1242-48 toczą się ciężkie walki pomiędzy zakonem krzyżackim i Świętopełkiem. One się toczą ze zmiennym szczęściem.
Niektórzy z historyków twierdzą, że żeby nie Kazimierz Kujawski, to właściwie Świętopełk by zlikwidował władztwo zakonu krzyżackiego w Prusach. No ale to jest być może dość skrajny wniosek. Wojnę zakończyło, proszę Państwa, aha, no jeszcze w czasie tej wojny bardzo ważnym elementem było to, że jako zakładnikiem krzyżackim został Mściwoj II, który potem był taką kartą przetargową, którą używał zakon w różnych negocjacjach ze Świętopełkiem. Jego uwolnienie było właściwie pierwszym celem stawianym przez księcia. Doszło do tego dopiero po wyniku pokoju na Kowalowym Ostrowiu pierwszym w 1248 roku. Świętopełk musiał wówczas zrezygnować z tych ceł pobieranych. Jakie to były, proszę Państwa, wysokość tych ceł według po 1308-9, kiedy Krzyżacy zajęli Pomorze Gdańskie, to na jednym z procesów jeden z książąt kujawskich zeznawał, że z portu gdańskiego pobierano 9000 grzywien srebra rocznie. Tak? No to jeżeli porównamy Bochnię na przykład i te komory celne w Małopolsce, to z jednej to było chyba 4, a z drugiej około 2 z czymś grzywien srebra rocznie. Więc to były, jeżeli on się nie mylił, to były olbrzymie pieniądze naprawdę i to był główny cel zakonu. Oczywiście musiał zrezygnować również ze wsparcia Prusów. Ta wojna odnowiła się, proszę Państwa, w 1253 roku. Znowu, proszę Państwa, ze względu na to, że zakon wsparł Sambora II. Jeden z książąt pomorskich, czyli Racibor II, proszę Państwa, według późniejszej oczywiście legendy, zapisał swoje dziedzictwo zakonowi i wstąpił sam do Krzyżaków. Miał umrzeć według legendy, podróżując do Ziemi Świętej na wyspie Rodos. Ile w tym prawdy nie wiadomo, w każdym razie w 1279 roku Krzyżacy na pewno mieli jakieś dokumenty stwierdzające nadania Racibora, dlatego że pozwali Mściwoja II przed sąd papieskiego legata Filipa z Fermo. Mściwoj też jakby chcąc odciągnąć Sambora II, Krzyżaków od Sambora II też im naobiecywał różne rzeczy, więc tutaj musiał, naprawdę doszło do tego, że uznał te, proszę Państwa, roszczenia. Zresztą Sambor II też nadał wówczas Krzyżakom ziemię tymawską, chcąc uzyskać znowu wsparcie, no ale do tego nie doszło ze różnych względów, których już tutaj nie jestem w stanie przedstawić czasowo. No generalnie rzecz biorąc, proszę Państwa, Krzyżacy bardzo szybko wchodząc w kontakt z książętami pomorskimi, usadowili się na takiej pozycji charakterystycznej dla władców feudalnych tego okresu. Czyli, proszę Państwa, z takiej instytucji kościelnej, która właściwie pod pewnymi względami powinna pełnić taką rolę dość służebną w stosunku do swoich fundatorów i benefaktorów, postawił się zakon na właściwie w hierarchii równych książętom feudalnych i tak samo jak książęta doby rozbicia dzielnicowego starał się uczestniczyć w tych walkach, które toczyli ze sobą książęta. Oczywiście wyszło to zakonowi Z perspektywy praw i własności na dobre, dlatego że właściwie w tym okresie zdołali przekroczyć Wisłę i właściwie to był taki jakby no, początek tej ekspansji w stronę ziemi gdańskiej i zajęcia Gdańska. Zresztą w drugim pokoju na Kowalowym Ostrowiu, proszę Państwa, za casus belli uznano wjechanie do państwa zakonnego przez Świętopełka ze 100 jeźdźcami i za to, proszę Państwa, książę gdański miał być ukarany tym, że miałby być odebrany Gdańsk, przekazany zakonowi krzyżackiemu również wszystkie prawa, jakie książę do tego miejsca posiadał, również miały być przekazane zakonowi. Dla wielu historyków jest to, proszę Państwa, jakby no, taki drogowskaz co do dalszej polityki zakonu krzyżackiego względem Pomorza. Przepraszam, że nie zdążyłem wszystkiego przeczytać. No jeżeli będzie to drukowane, to oczywiście nadrobię to niedługo. Bardzo dziękuję, no i czekam na pytania.